Kurwa, nie widziałem! Nie widziałem tego! Nie widziałem! Szymon, nie widziałem! Strach sobie! To...
Blokuję, blokuję!
Ej, spokojnie!
No, jedź, jedź pierwszy.
Ale co zrobił?
Dobra, tu jest.
Dla mnie jest faul, dla mnie jest Simon, bo są dwa potencjalne.
I teraz jedziemy do spalonych. Poczekaj, bo będzie przewinienie, ale sprawdzam dwa potencjalne spalone, dobrze?
Ale co ci zrobił? Co zrobił?
Myślę, że ładnie na nogę jakoś, nie?
On, ty, napastnik w ogóle nie wie, napastnik w ogóle nie wie, co mu zrobił.
Dawaj, dawaj, dawaj. I pokaż mi cały ten. Narysuj mi szybko linię, bo to będzie spalone. I teraz jego stopa. No jest spalony, dobra, jest spalony. Żeby zamknąć w ogóle temat, zrób, bo ta piłka, co idzie do Musiolika, Musiolik jest na spalonym, czyli wpływa na obrońcę. Zrób monitor i zrób spalony na 16 metrze, będzie rewelacja.